Teraz te fikołki. Co się stało? Gdzie jestem? Gdzie,
Uderzyłeś o mnie specjalnie, to jesteś teraz sobie sam winny.
Gdzie ty jesteś?
Lecę na W S W. No byłem obok ciebie. W S W jest jakiś taki jakby za płotem, nie wiem co to jest. Taka osada. Jakaś industrialna.
Jest. To jest baza bazów. Znaczy baza baz.
Baza bazów.
Ej, tu jest jakaś łódka w ogóle.
Czy w tej grze są łódki prawdziwe, że się pływa?
Nie, tylko atrapy.
Nie. Ale i tak się warto nimi podniecić, bo nie było tego wcześniej.
Czołgi też pewnie są.
Kurde, są. Chłopie, tu jest wszystko.
W tych bazach kiedyś nic nie było.
No ja już mam shotgunika, stary. O!
Dobra, już ci... Już ci mówię, że namioty są pozamykane. Nie ma co wchodzić.
To już nie opłaca się w tą grę grać.
Nie możesz otworzyć?
A właściwie to wiesz co, nie sprawdziłem nawet. A może się da? Weź mi sprawdź. Jak będziesz gdzieś przy tym. No helikoptera się nie da otworzyć.
Nie no, nie da się.
Ta baza to jest marny, wiesz, marna, marny lód będzie tutaj.
No po co są te namioty?
Bo tu nie ma...
No stary, marny.
No bo nie ma miejsca.
To jest tak jak robić miasto z budynkami i wszystkie budynki zamknąć.
O! Kurde, jaki goni ty mądry jesteś.
No właśnie, mądrzejszy na pewno niż twórcy.
Nie chcę ci nic mówić, ale jestem kusznikiem od dziś.
A ja jestem Baba Jagą.
Ty, ale co ja mam? Kuszę bez, kusz, bez bełtów, tylko strzały znalazłem.
Bez kuszników.
Co jest za bezsens?
Kusza bez kuszy, no. No jak to może być stary kuszą bez kuszy?
Ale strzały znalazłeś, to możesz spróbować strzały załadować.
What the fuck?
Co się stało?
Żmiju, weź się nie wygłupiaj. Ci strzelę w głowę i powiem, o Jezu, co się stało?
Nie no, serio pytam, co, co, co się stało?
No na przykład granatem rzuciłeś we mnie.
No to ktoś inny rzucił, no to przecież to nie jest baza tylko dla nas, no.
Nie, ty to nie jesteś, kurde.
Żmiju, ty to jesteś po prostu...
No taki ze mnie śmieszek, trochę się śmieję, trochę się nie śmieję.
<laughs> Ale to nawet nie jest śmieszne po prostu. To jest żałosne, no. Chodź, idziemy, bo tu bieda.
Ale powiedz mi, czy już się obraziłeś?
Ale żarcik strzelił.
Czy już się obraziłeś, stary?
Nie, nie obraziłem się, ja nie jestem bąką.
Ale... Co?
<laughs> Nie jestem Dawidek, żeby się obrażać.
<laughs>
Boże, szkoda, że wczoraj w live żeśmy skończyli, bo było tak wesoło.
No.
<laughs> O.
Ktoś tu jedzie.
Mm.
Uważaj sobie, ktoś tu jedzie, ty.
No i dobrze.
No jak spieprzyli?
Gońcie się, scyzofrajerzy.
O, o.
Dobra, chodź. To co teraz, gdzie my jesteśmy? Tu off, na północ musimy iść, na N.
No nie wiem, no co, jesteśmy... Idziemy na północ. Chodź, tu jest taki fajny helikopter w rzece. W jeziorze.
Mhm.
Tak to jest.
Widziałeś to?
Mhm.
So, czy ty się troszeczkę czujesz, jakbyśmy grali w The Walking Dead?
A The Walking Dead to jest przygodówka dla mnie.
O, tam jest domek. Idę do tego domku. Chodź tu, chodź tam. Tam nie, tam jest łódka dla nas.
Nie, ja idę tu po prawo.
To idź, ja idę tu.
Stary, z jednego domku to i samolomon się nie na tego, nie nauzbroi.
Ja idę zobaczyć tą łódkę, czy ona jest sprawna. Lololi, lololo.
Jeśli idziesz po łódkę sprawdzić, czy sprawna, to że mnie z tobą coś jest nie tak.
No stary, no może nowy update był, no. No, a ja chopię tutaj w łódce mam stary tak. Kałaszek, A R K i co ty na to są? Medyki, plecaczek. Chyba coś tam jest stary nie tak.
<laughs> Żebym ja ci powiedział, co ja mam tutaj, to draseczkę byś miał, no.
No mów.
Nie powiem ci, bo jeszcze przyjdziesz, będziesz mi kradł.
No to nie wiem, stary.
Buty.
A ale, ale mam stary dzika tu. Ale dzik. I mam leszczyka.
Gdzie jak sobie ostatnio nową B M K kupił ten? Walu, czy jak mu tam?
Co? Alvaro?
No nie no, z blok ekipy kupił sobie nową B M K. I to mi się z Matim skojarzyło.
No sorry, no ale nie oglądam, no. Takich rzeczy.
I mówię, czy Mati teraz będzie też skończy rozbity pod tym, pod supermarketem?
O, ale tu stafu jest. O stary! Snajperka, czaisz to?
No nie potrafię sobie tego już wyobrazić.
No zaraz zobaczysz. Ja już lecę dalej. Nie pokażę ci jej, bo zabierzesz mi.
<laughs>
So, ty masz prawą stronę jeziora, ja mam lewą.
No jak, a jak będzie strzelanina, to kto będzie walczył? Ty, jakaś mina tu jest.
To.
Nie działa. Tu się przewrócił się ten pilot.
Na przykład, Jasiu, czy ty byś chciał na przykład apteczkę?
Czy ja mam apteczkę?
Nie, pytam się, czy chciałbyś może apteczkę?
No, nie pogardziłbym, gdybym znalazł, to wziął.
No stary, no ale ci nie dam, no.
Nie wziąłeś apteczki z tej przyczepy. No może nie wziąłem, ja tam poster widziałem.
Myślisz, żebym ci dał apteczkę? Chłopie.
Ale bym od ciebie nie wziął brudnej apteczki, żebym dostał syfa później zakażenie jakieś. Chodź na północ, Żmiu. Komu jakiś telefon dzwoni?
Powiedziałeś co robię jak ten. A, nie będę mówił.
Co?
Nic. Co umiesz tak zrobić? Zobacz. Nie to! Kurde, poczekaj, to nie to.
Super, moczysz głowę w tym.
O to. No tak się fajnie macham.
Chodź, chodź.
Ole story, coś dupło.
No bo tu są te naloty takie, one fajny dźwięk jest teraz taki.
Czy powiedz mi, czy teraz twoja ulubiona gra to jest H jeden Z jeden?
Co? Czy mo- ta...
Czy od dzisiaj grasz H jeden Z jeden?
Nie.
Czemu ty tak wolno biegasz?
Nie wiem, pewnie dlatego, że mam broń w łapie albo coś.
Czemu ty jesteś goła baba?
Nie jestem goły, tylko sobie ściągnąłem ten koszulkę, żeby mi nie było widać.
O, a w ogóle, czy my jesteśmy w zonie? Dobrze, jesteśmy w zonie.
Tak.
Czy ty u mnie widzisz taką czapkę, takiego jakby stracha na wróble?
Żmiju. Co? A w ogóle, żmiju, ty już miałeś nie grać w gry na multi.
No ale ty chciałeś w ogóle, no to nie będę cię wtedy ignorował, no.
Ty chciałeś, no ty przecież mi napisałeś o H jeden.
A, no, tak sobie wmawiaj.
No przecież mi po to zainstalowałem, no dwa dni temu czy coś ze mną gadałeś.
No dwa dni temu, stary, ale nie dzisiaj.
<laughs> A dzisiaj już tylko na...
To jest, to jest rocznica, stary. Ja sobie tutaj grałem w Destiny, expiłem fajnie, przygoda, fabuła. A ty mówisz, Żmiju, proszę, piszesz mi na Facebooku, Żmiju, Żmiju, proszę, zagraj ze mną w H jeden Z jeden, nie mam w co grać ten video.
Jakiś koleś, Damen jeden dwa trzy pisze, że unable to patch żmiju, koleś pisze.
To mówię, no dobra, no, pomogę cię.
Issue I'm hearing, unable to exit team, y, team games. Widzisz? Jest issue jakiś. W następnym patchu będzie. Koleś skopiował jakiś post.
O, tu coś jest, są. O, stary, co tu jest?
Czyli żmiju, tu byłeś w błędzie, wiesz?
Chodź tu, zobaczymy, co tu jest, no.
Komputerowym. No jestem, jestem, idę.
Co, w jakim będzie?
W takim błędzie, że po prostu błąd spotkałeś. Tak zwany bug. Bug, bug, bag. Jak to tam czyta sobie?
T-bag.
Team bug.
Co to w ogóle jest? To wygląda...
Nie idź moją stroną, idź sobie po drugie, no stary. Czy ty jesteś amatorem gier Survivor?
No nie.
No to trzymaj się swojego... Uuu, dwie apteczki. Na jednym stole.
No, trzy, stary.
Uuu, jakieś koszulki do podarcia. Uuu, trzy apteczki, rzeczywiście. You receive dwanaście zero szesnaście invitation crate.
No, ta, cztery.
Co to znaczy? Że jestem bogaty?
No, że...
Kurde. Czekaj, ci pokażę z prawdziwego survivora. Jak tak zrobisz, to jesteś dobry. A Jasiu, zrób tak.
Czekaj, bo ja ammo zbieram do M szesnaście, ja nie mam tego, a mam akacza. Jakbyś się chciał zamienić, to się zamienię chętnie ammo.
Pamiętaj, są gry survival to nie tylko bieganie i lutowanie, ale to także movement. Jak tak wejdziesz tutaj, gdzie ja, no to daję ci.
Czekaj, zaraz będę wracał, to zobaczę.
To ci daję ci dyszkę.
No wracam. Dyszka, ale nie chcę twojej dyszki, stary. Czyli wziąć...
Dyszkę daję, jak wejdziesz na płot.
Patrz, stary, co ja ci pokażę. Patrz, stary, jak ja na taki płot wchodzę, patrz.
Co za kosiarka?
Sorry. Patrz, jak ja na płot wchodzę, stary.
No, super, Jasiu.
Prawie, patrz teraz.
No nie, no ale stary, kurwa, jaki słabiak.
Stary, ty jesteś chyba amatorem. A pa, zrób wejść tu, gdzie ja, patrz tu.
Gdzie?
No, tu. Do środka samochodu, no pokaż, jak wchodzisz.
No, bo, bo... Chodź, nakłada, jedziemy stąd.
Teraz to wchodź nakłada, przecież jestem z drugiej strony, nie wiem nawet jak wyjść.
Ku...
O, tędy. Nie wiem, czy ty możesz mi uprowadzić, bo nas zabijesz.
Poczekaj, stary, bo czemu ja mam... jadę do tyłu?
Czy ja mogę biec i się bandażować? Nie.
Stary, zarobisty ten kład jest.
No to czekaj, no, wejdę do ciebie. Ja będę strzelcem tylnym, wyborowym.
O kurde.
Albo tu jeszcze sobie polutuję trochę.
No Jasiu, chodź, idziemy, no.
No przecież gdzieś pojechałeś, nie będę gonił. Jak podjedziesz do mnie, to pojadę.
Oj.
Tu nic nie ma.
Nie, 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 nie.
Tu też nic nie ma.
Stary, umiesz tak?
Już mi umiem.
Jasiu, uważaj, jadę! Pana drifcie. O kur... Jestem, Jasiu.
Gdzie my jesteśmy, wiesz co? Ale nie ma co jeździć tym kładem, weź go zostaw.
No skakuj, no chodź, no.
Za głośny jest.
No to ja nie będę jechał koło ciebie. Dzień, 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 dzień.
Super,
No chodź, no wsiadaj, no.
No nie chcę wsiadać, bo gdzie ty chcesz jechać tym kładem, no?
A, idź. Dobra, nie chcesz, to nie jedź. O kur...
Przecież jesteśmy w bardzo dobrym miejscu, żeby sobie tu ten...
O Jezu, nie! Dobra, uciekam.
Żeby sobie tu normalnie pograć Battle Royale. Tak jak, kurde, przykazania Battle Royale mówią.
Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam, uciekam, uciekaj, są, uciekaj.
Słyszałeś to? Jak strzelają? Kurde. To pewnie tutaj w mieście.
O Jezu, Żmiju. Powiedz mi, czy to twoich widzów bawi?
Poczekaj, są. Ja... Nie, poczekaj, idę do kuchni teraz.
Się zastanawiam, czemu ty to robisz po prostu. Stoję za drzewem. Hmm. Chciałbym, żeby tu ktoś z tyłu nam wyskoczył, słabo by było. Hmm? Hmm.
Jestem.
Żmiju, szybko bandażuj się, typa zabiłem, bo podbiegł do ciebie. Ja pierdzielę.
To, ta. Mhm. Gdzie on jest?
Za płotem jest w mieście, chodź, wycofaj się, wycofaj się, bo tam ich więcej było. Chodź tu na górkę. Od drugiej strony podejdziemy. Na szczęście cię tylko raz trafił, gdzieś pobiegli tam w głąb.
No czemu wiem, że wkręcasz? Mnie pewnie postrzeliłeś i chcesz mnie wkręcić?
No to idź sobie. Brzmi, ja nie jestem taki jak ty. Chodź.
Mhm.
Chodź! I nie gadaj gdzieś.
No poczekaj, no muszę się uleczyć, bo stary jakiś Jasiu.
To się ulecz za bandażu i chodź z drugiej strony, bo mówię ci, oni tu wrócą zaraz prawą stroną.
<laughs> Dobry kurde, ale ma stary śmieszek z ciebie, no. No, gdzie oni są? No, stary, pokaż, no gdzie?
Tam na dole byli, przed nami gdzieś w tych budynkach.
No, stary, ludu pełno. Ale ilu było? Pięciu czy dziesięciu?
Nie no, z dwóch typów, no ile? Pięciu, dziesięciu. Zacząłem strzelać i się gdzieś wycofali, bo myśleli, że chyba, że ty jesteś sam na dole. No nie wiem, dostałeś w kolano za tym krzakiem. Nie, gdzieś się tam schował. Dobrze, że ich zauważyłem, bo tu by ci wystrzelali tam. Czekaj, musimy podejść środkiem, chodź.
Kurde, Jasiu, ty to jesteś obrońca.
Chodź środkiem podchodzimy. Tylko szybko będzie trzeba przebić. O fuck. Przebić się przez płot.
Chodź, chodź.
O, ale tu zrobił.
Czekaj. Kurde, nie wiem, nie chcę strzelać, żeby nas nie słyszeli aż tak bardzo.
Dobra, słuchaj, ja to sobie będę patrzył tu na park.
To patrz, ja przejdę przez ten budynek, wezmę coś jeszcze, wezmę jakiś kask na zapas. Coś tu zlutuję troszeczkę i idziemy tam w tamtą stronę. Oni gdzieś tam muszą siedzieć. O fuck, uważaj.
Ojej, ojej, ale dupnie. Yeah.
To na nas! O!
Jasiu, jak tam idzie ładnie.
Kurde, wiesz co, zaraz kończymy chyba, bo właśnie nas na...
Spoko, spoko, ja sobie też rękę tu gram, to też jeszcze.
Dobra, żmiju, ja przeszedłem budynek dalej.
Cześć, Dawidku.
Jak ci idzie, jak tam, jak tam życie streamerskie?
Kurde, nie widzę ich. Chodź, idziemy, przeskakuj, przeskakuj. Kucnij.
To ty, stary kusni, ty kobietą jesteś stary.
A co to ma jedno piernik do wiatraka?
Mm.
Dobra, idziemy naokoło.
Jesteś niższy. Tu, tu, patrz, tu masz o.
Brzynisz.
No tu chodź, Jasiu, wróć się.
Nie, bo ja tu mam koktajl Mołotowa.
<laughs> Koktajl molotowy.
Jeszcze sobie przez budynek przejdę, zobaczę, czy nie ma czegoś.
Dobra, sobie ja idę w parku. Zobaczyć.
Uważaj, bo cię z prawej strzelą, przecież są po drugiej stronie, stary. Uważaj tam.
Nie ma stary nikogo.
Nie ma, nie ma, zaraz ci będą strzelać, będziesz płakał.
O, ale stary, fajne samochodziki tu są.
Ja już nie wychodzę z gry. Jak przez głupotę zginiesz, to nie wychodzę z gry.
No ale stary, no koniki tu są fajne. Chodź zobaczyć.
A, da, Bankol, jesteś? Bankol. A tu, patrzcie, widzieliście, gdzie ta apteczka była?
Ale pójdzie! Co, to już koniec.
Wiesz co, ja chyba sobie wezmę i zmienię tego akacza na M cztery, bo po prostu tak mało amunicji mam do tego. A do M cztery mam sto osiemdziesiąt naboi. Chodź, żmiju. No i co, są oni tutaj, czy ich nie ma?
No mówię ci, że no, przyznaj się, że mnie strzeliłeś i tyle.
Żmiju!
No dobra, no może coś było, no niech ci będzie.
Mówię ci, że byli kolesie.
No, samochód nawet ich jest.
Gdzie jest? Pokaż, gdzie jest samochód. O! No to gdzie oni poleźli?
Nie wiem.
Dobra. Osłaniaj mnie, ja biegnę na drugą stronę.
To ja też. Samochód jest cały. Cały. Jakby co, to jest cały samochód.
Mhm.
Ale są leci. Ale będzie.
Fajny ten ogień jest taki, zajebiście wygląda na wysokich ustawieniach, jak prawdziwość. Powiem, czasem gry mają takie rzeczy, że coś jest, że strasznie fajnie coś wygląda w nich. Tekstury, nie wiem, przedmiotów, tekstury kamieni albo coś, tu sobie wybuchy są świetne.
Są, czym jesteśmy w ogóle w tym?
Tak. Ale trochę musimy na E iść, wiesz? Czyli tam, gdzie idziemy.
Chodź, samochód weźmiemy.
Ale co, patrz, co będziesz robił? Jeździł w tym samochodzie?
No, uciekniemy przynajmniej. Będziemy mieli movement lepszy.
Ale gdzie uciekniesz? Jak biegniesz, to super możesz szczelić do każdego. A w momencie, kiedy jesteś w samochodzie, to nie możesz. I do tego cię słychać.
Ijo, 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 ijo.
Czemu dwa sygnały słychać?
Ja to sprawdzę, czy ktoś jest w mieście są.
Mm.
Hmm, co tu jest takie większe miasto, jedziemy?
Mm. O, ktoś strzelał. Żmiju, weź tu do mnie podjedź. Co? Gdzie ty jesteś?
No. Tu.
Gdzie tutaj?
No tu jestem obok ciebie, no co ty, ślepy jesteś?
Ała, gdzie?
No chyba, no kurwa, teraz to, że stary.
Ale podjedź do mnie na blisko, żmiju, tak żebym cię widział.
No ty normalny jesteś, czy ty jesteś nienormalny?
Żmiju, kurwa, bo tam jakiś koleś strzelał.
No Jasiu, teraz nie wiem, czy ty naprawdę jest jakiś, kurde, masz jakieś problemy z ten, czy...
Żmiju, weź się teraz nie wygłupiaj, bo koleś był. Słyszałeś jak strzał, czy nie słyszałeś jak strzał?
Dobra, stary, nie trolujesz mnie teraz.
Podjedź do mnie na blisko i chodź ze mną tutaj.
Żeby nie wiem co, ale teraz mnie nie zrobisz w konia.
Dobra, chodź, jedź.
<laughs> Stary.
Tu po prawej był gdzieś. Chodź, wysiądziemy, dojedziemy go.
Dobra, walić. No to dawaj. <laughs> Sorry.
Ja pierdzielę. Hmm.
Gdzieś jeszcze, gdzieś tutaj, nie?
Ty. Ale nie wiem, czy nie na górce jest. Na górce są.
No chyba na górce, chodź na górkę, no.
Ale gdzie oni strzelają? Na dół?
No stary, na górce strzelają.
Już kogoś?
Nope.
Teraz jakby na dole.
Na dole są już, no.
Co, zbiegli?
Do... Ta, w domku jest.
Poczekaj na mnie, żebyśmy razem zaczęli strzelać.
Dobra, oni gdzieś tutaj... O kurwa. Dobra, widziałem, gdzie się strzelałem. Są w domku tutaj, tu naprzeciwko mnie. Tu naprzeciwko mnie. Tu, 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 tu.
No to schodzimy. A mogliby się najpierw wybić, co? I wtedy my wyjdziemy, co ty myślisz?
Ja tutaj jest gościu w tym domku tutaj był, się strzelał, wiesz?
Mhm.
Dobra, patrz jak to się robi, stary. Jeb, stary,
Rzucam mołotowa, uważaj.
Dwóch typa w środku.
Dobra, idź od frontu. Spalę ich!
Pali ich są, pali ich.
Pal się, koniu! Czekaj.
Siebie ja się nie podpal.
Wiem. Musimy ich wyjaśnić.
Czekaj, bo ja krwawię, muszę się uleczyć, wiesz? Są prawa strona, lewa strona, prawa ja.
Kurde, zabił mnie! Żmiju, wchodzisz!
Leży.
Dzięki, że nie broniłeś, kurde, frontu. No co za koleś.
No stary, no ale uciekł.
A, żmiju.
No jeszcze jeden w środku był, no też.
Żmiju padł, ale dobre to było, podobało mi się. Szkoda, że lepiej nie płonęli, ale się schowali w pokoju tam oddalonym od płomieni, nie?
No. Jeszcze raz robimy ich.
No, niezłe to było.